Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Piekła nie ma. Dzisiaj ponownie przeniesiemy się do Stanów Zjednoczonych i opowiem Wam o naprawdę specyficznej czy też dziwnej sprawie, która dotyczy 50-letniej Susan Ledyard. Sprawa jest dziwna, nieoczywista, skomplikowana. I chociaż są podejrzenia i policja jasno dała do zrozumienia, że sprawa ta jest sprawą o morderstwo, to pytań wciąż jest więcej niż odpowiedzi. Ale bez zbędnego przedłużania i trzymania Was dłużej w niepewności, zapraszam Was do wysłuchania kolejnego odcinka. Zaczniemy standardowo od powiedzenia sobie kilku słów o Susan. Urodziła się ona 7 czerwca 1969 roku w stanie Pensylwania. Miała dwie siostry, Meg i Missy, oraz brata o imieniu John. Dorastała w zamożnej rodzinie, wakacje spędzała w należącym do rodziców domku na plaży, chodziła do prywatnej szkoły. Następnie ukończyła studia na Uniwersytecie w Georgetown, a później magisterkę zrobiła na Uniwersytecie Stanowym w San Francisco. Z wykształcenia była pedagogiem. Po studiach wyjechała jeszcze wtedy do Czechosłowacji i tam uczyła języka angielskiego, później jednak postanowiła do Stanów wrócić i na przestrzeni lat pracowała w kilku różnych placówkach. Opisywana jest jako myślicielka. Była błyskotliwa, zabawna, miała swoje wyrobione poglądy i mocne opinie. W wieku 8 lat została wegetarianką i pozostała nią do końca życia. Kochała język, którego uczyła, uwielbiała czytać książki. Gdy pożyczało się książkę od Susan, to ta zawsze miała pozakreślane jakieś fragmenty, pozapisywane rzeczy na marginesie. 7 lat przed śmiercią nawiązała kontakt, a właściwie odnowiła kontakt ze starym znajomym Benem Ledyardem. Spotkali się oni ponownie po pogrzebie ich wspólnego znajomego i zarówno Susan, jak i Ben zgodnie stwierdzili, że coś między nimi po prostu kliknęło i że do siebie pasują. Ben od razu stwierdził, że poznał wtedy, w tym momencie, miłość swojego życia. Mężczyzna był rozwiedziony, miał dwie córki, nie miał większych zobowiązań. Para po jakimś czasie zamieszkała razem. Gdy dzieją się te wszystkie wydarzenia, o których Wam dzisiaj mówię, to Susan i Ben od 3 lat byli małżeństwem.
Mężczyzna cały czas po tych wydarzeniach twierdził, że czas, który spędził z Susan, to były najlepsze lata jego życia, a oni jako para tworzyli bardzo bliski i kochający związek. Uwielbiali razem podróżować, chodzić na wędrówki i na koncerty. Susan utrzymywała też bliską relację ze swoją siostrą Missy. Według niej kobiety pisały ze sobą praktycznie codziennie. Mieszkały też 45 minut drogi od siebie, także ich relacja na przestrzeni lat pozostawała silna. Lubiły razem do późnych godzin nocnych dyskutować o życiu, ale też i o polityce. Głównie pisały ze sobą SMS-y, bo podobno Susan strasznie nie lubiła rozmawiać przez telefon. Missy nawet kiedyś zażartowała, że prezentem od niej na urodziny siostry był zawsze SMS zamiast telefonu. I tak przechodzimy do dnia, który dla Susan okazał się niestety ostatnim. Był poniedziałek, 22 lipca 2019 roku. Susan wyszła z domu, który dzieliła z Benem i udała się do kina ze znajomą. Była mniej więcej godzina 20. Gdy wróciła, to porozmawiała chwilę z mężem, a następnie poszła usiąść na werandę przed domem z lampką wina w ręku i zaczęła przeglądać telefon. Ben zagadał jeszcze do żony, przypomniał jej, że następnego dnia idą na koncert, to był bodajże koncert The Rolling Stones. I dodał, by położyła się spać, by nie szła spać zbyt późno. Ben poszedł do łóżka około godziny 23 i Susan powiedziała mu wówczas, że niedługo do niego dołączy. Tak się jednak nie stało i Susan tego dnia w ogóle nie poszła spać. Ale w takim razie co działo się z kobietą? Ben twierdzi, że gdy obudził się następnego ranka, to jego żony nigdzie nie było. Nie było też jej samochodu. Szukał jej, ale nie mógł jej zlokalizować. Pierwszą rzeczą, jakiej podjęli się śledczy, to była próba odtworzenia jej ruchów, ruchów kobiety z tamtej nocy. Z zapisów jej komórki wynika, że Susan faktycznie przez większość nocy nie spała i pisała SMS-y z różnymi ludźmi, w tym ze swoją siostrą Missy. Ostatnią wiadomość do siostry wysłała o 24:29. Natomiast telefonu ogólnie aktywnie używała aż do 2:45. I do tego momentu, do tej 2:45, Susan znajdowała się u siebie w domu.
O godzinie 3 natomiast wyjechała samochodem z garażu, skręciła w lewo i kierowała się na północ. 2 minuty później zaparkowała samochód na Walker's Mill Road i zgasiła światła. Na podstawie kilku różnych nagrań z kamer i czasu, który minął od kiedy Susan wyjechała z domu, a przyjechała na drugie miejsce, to śledczy doszli do wniosku, że kobieta od razu pojechała tam i tylko tam. Miejsce czy też obszar, w którym się zatrzymała, znajduje się tuż nad rzeką Brandywine i dalej nie wiemy już, co działo się z kobietą przez kolejnych kilka godzin. Nie wiemy, co się z nią działo od 3 do 7, ale śledczy uważają, że Susan musiała coś robić, raczej nie siedziała w samochodzie bez ruchu. Wiemy, że na pewno żyła, ponieważ jej zegarek, który miała na ręku, rejestrował tętno aż właśnie do 7 rano. Po godzinie 7 przestał. O godzinie 19:38 na moście, który znajdował się niedaleko, pojawił się pracownik budowlany i ten zauważył coś w wodzie. Po dokładniejszym przyjrzeniu się doszedł do wniosku, że patrzy na czyjeś ciało. Natychmiast zadzwonił pod numer alarmowy, a gdy policjanci przyjechali na miejsce, no to zaczęła się cała akcja, by ciało, które znajdowało się przy brzegu, wydobyć. Tego samego dnia o godzinie 20:45 na poboczu Walker's Mill Road znaleziono zaparkowany samochód. Była to czarna Honda Civic z 2016 roku, ale wtedy śledczy nie wiedzieli jeszcze, że należy ona do Susan. To jednak szybko się zmieniło, bo gdy policjanci dostali pozwolenie, by zajrzeć do środka samochodu, to w pojeździe znaleziono jej torebkę, torebkę Susan oraz telefon komórkowy. Samochód był zaparkowany jakieś 8 kilometrów od miejsca, w którym znaleziono ciało. Podczas śledztwa ustalono, że miejsce, w którym Susan zostawiła samochód, z dużym prawdopodobieństwem nie jest miejscem, w którym weszła do wody. Przez całą trasę pomiędzy miejscem, w którym odnaleziono ciało, a miejscem, w którym zostawiono samochód, to przez całą trasę, przez cały tor płynięcia wody jest dużo odsłoniętych skał, nabrzeży i płytkich wód, a to z dużym prawdopodobieństwem spowodowałoby potencjalne zablokowanie czy też zaklinowanie się ciała. I chociaż policjanci, tak jak już wspomniałam, odkryli nagranie, na którym widać, jak Susan parkuje samochód, To nagranie jest zbyt słabej jakości, zbyt niewyraźne i jest zbyt ciemno, by stwierdzić takie rzeczy jak chociażby to, kto prowadził samochód, czy to na 100% była Susan. Nie można też stwierdzić, kiedy kobieta wyszła z samochodu i w którym kierunku się udała. Gdy ciało zostało odnalezione, to naturalnie pojawiło się pytanie, czy Susan mogła targnąć się na swoje życie, ale jej rodzina i znajomi twierdzili, że absolutnie nie. To nie jest w ogóle opcja. Ciało trafiło do patologa sądowego, a ten ustalił, że przyczyną śmierci był tępy uraz oraz utonięcie. Policjanci sprawę sklasyfikowali jako zabójstwo. Problemy jednak pojawiły się już na samym początku śledztwa, bo śledczy nie mieli pojęcia, kto mógłby chcieć skrzywdzić Susan. Kobieta była szczęśliwa, nie miała wrogów, a jej życie było poukładane. Czy mogła więc paść ofiarą kogoś nieznajomego? A może jednak jej życie nie było wcale takie perfekcyjne? Jeden z detektywów przekazał, że mimo tego, że nie może zbyt dużo powiedzieć o sprawie, to charakter i lokalizacja obrażeń Susan nie mogły mieć nic wspólnego z nieszczęśliwym wypadkiem. Jeżeli chodzi o to, kto w toku śledztwa został przesłuchany, to naturalnie policja przesłuchała znajomych kobiety oraz jej rodzinę. Missy zeznała, że jej siostra popalała od czasu do czasu papierosy, nigdy nie robiła tego jakoś regularnie i za dnia, ale w nocy, szczególnie po alkoholu, zdarzało jej się zapalić. No i wówczas pojawiła się teoria, że być może kobieta wyszła z domu, by kupić sobie papierosy. Ben zeznał, że nie ma pojęcia, dlaczego Susan opuściła tamtej nocy dom. Powiedział jednak, że początkowo miał nadzieję, że może po prostu lunatykowała po tabletkach, ale też dodał, że coraz częściej zastanawiał się, pojawiła się u niego taka myśl, że może jego żona wyszła z domu w środku nocy, by się z kimś spotkać. To jednak zostało dosyć szybko przez policję, ta teoria została dosyć szybko przez policjantów obalona, bo w trakcie śledztwa nie znaleziono jakichkolwiek dowodów, które wskazywałyby na to, że Susan tamtego dnia miała zamiar się z kimś spotkać. Czyli robiąc takie małe podsumowanie, do 2:45 w nocy Susan pozostawała w swoim domu i rozmawiała z przyjaciółmi, korzystała z telefonu. To już nam się robi 23 lipca.
O 3:02 jej samochód został zarejestrowany, gdy ktoś lub ona parkuje go przy Walker's Mill Road. O 19:39 znaleziono ciało, a o 20:54 odnaleziono samochód. 14 listopada natomiast policja oficjalnie potwierdziła, że sprawa ta jest sprawą o zabójstwo. Sprawa do dnia dzisiejszego pozostaje otwarta, ale dalej nie udało się ustalić, kto jest odpowiedzialny za śmierć Susan. Rodzina jednak, nie tracąc nadziei, wyznaczyła nagrodę w wysokości 50 tysięcy dolarów za udzielenie informacji, które doprowadzą do aresztowania, ale to też na razie nie przyniosło żadnego efektu. Można powiedzieć, że sprawa przycichła i tak było aż do 1 stycznia 2023 roku, kiedy to policjanci ponownie usłyszeli o Benie. 1 stycznia policja interweniowała w domu przy Camp Drive Road w Wilmington. Chodziło o awanturę domową. Na miejscu funkcjonariusze zastali 54-letnią kobietę, która zeznała, że właśnie pokłóciła się ze swoim 55-letnim mężem, Benem. Tym samym, który wcześniej był żonaty z Susan. We wrześniu 2021 roku mężczyzna ożenił się z kobietą o imieniu Stefani. I Stefani zeznała, że tego dnia oboje z mężem pili, grali w bilard i słuchali muzyki, tylko że w pewnym momencie ona poprosiła męża, by muzykę przyciszył, a Ben się wściekł i zwykła rozmowa przerodziła się w kłótnię. Mężczyzna uderzył swoją żonę, chwycił też za kij bilardowy i zaczął ją gonić. Stefani miała wyraźne oznaki tego, że została pobita, a z raportu wynika, że miała między innymi podbite oczy, a także rozcięcie na głowie i zaschniętą krew na ubraniu. Policjanci odnotowali także, że gdy sporządzali ten raport, to Ben nie chciał z nimi rozmawiać. Stefani poinformowała policję, że poprzedniego lata również została przez swojego męża zaatakowana i wtedy Ben odgryzł jej opuszek małego palca, ale gdy kobieta pojechała do szpitala, to Ben pojechał z nią i ta ze strachu skłamała wówczas, że przytrzasnęła sobie palec drzwiami. Tak więc w nowy rok 2023 roku Ben został aresztowany i oskarżony między innymi o napaść. W sierpniu przyznał się do winy.
Groziło mu do 8 lat pozbawienia wolności, ale na wyrok, który zapadł dopiero w październiku, mężczyzna czekał na wolności po tym, jak została wpłacona za niego kaucja w wysokości 77 tysięcy dolarów. W tej sprawie prokurator ubiegała się o 3 lata więzienia, ale Ben ostatecznie został skazany w październiku 2023 roku na 2 lata pozbawienia wolności. Po wyjściu z więzienia mężczyzna będzie musiał jeszcze poddać się terapii. Ma też zakaz utrzymywania kontaktów ze swoją żoną aż do czasu wyjścia z więzienia. Ale pomyślicie sobie, dlaczego ja wam w ogóle o tym mówię. Mówię wam jednak o tym wszystkim, ponieważ jedną z teorii w tej sprawie, jeśli chodzi oczywiście o sprawę Susan, jest to, że być może Ben wykazywał takie zachowania już wcześniej. Może pozornie poukładane życie Susan wcale takie nie było, a jej mąż znęcał się nad nią i to on przyczynił się do jej śmierci. To oczywiście nigdy nie zostało w żaden sposób udowodnione, to jest tylko teoria, ale biorąc pod uwagę to, jak Ben potraktował swoją trzecią żonę, to skłoniło sporo osób, które są zainteresowane tą sprawą, do postawienia takiej właśnie teorii. Ta teoria pasuje też ludziom z tego powodu, że wiele osób uważa, że kobieta została zabita przez kogoś, kogo znała, komu ufała. Tutaj jednak trzeba dodać, że jeżeli sprawcą faktycznie był Ben i jeżeli on wyszedł za Susan, a następnie wrócił do domu we wczesnych godzinach porannych, to jego ruchy nie zostały zarejestrowane przez żadne urządzenie mobilne i nie został też złapany przez żadne kamery monitoringu. Jest to tym bardziej interesujące, bo jak wiemy, jest nagranie, jak Susan opuszcza swój dom, także wydawałoby się, że jeżeli Ben zrobiłby to samo, to też zostałby przez kamerę złapany. Drugą teorią w sprawie Susan jest to, że kobieta została zabita przez kogoś zupełnie nieznajomego. Mówi się, że była przypadkową ofiarą. Ta teoria skłania się ku temu, że Susan została po prostu wywabiona z samochodu. Tylko że tutaj znowu to jest tylko teoria, bo nie znaleziono na miejscu zbrodni żadnych dowodów, które mogłyby taką teorię pomóc poprzeć. Jest jeszcze ta teoria, że Susan wyszła z domu po papierosy, ale jeżeli wyszła po papierosy, to dlaczego pojechała po pierwsze do lasu nad wodę i nigdzie nie skręciła, jakby jej ruchy nie wskazywały na to, że ona chciała po te papierosy pojechać.
I to, moi drodzy, tak naprawdę wszystko. Sprawa Susan do dzisiaj pozostaje nierozwiązana, jej rodzina się jednak nie poddaje. Dalej mają nadzieję, że chociażby ta nagroda, te 50 tysięcy dolarów, pomoże w rozwiązaniu sprawy, ale jak na razie musimy czekać. A co wy myślicie o tej sprawie i czy wy skłaniacie się ku którejś z tych przedstawionych przeze mnie teorii? Dajcie mi znać w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie tego odcinka. Zachęcam Was do zasubskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę. Do usłyszenia następnym razem.